Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Mam od Was mnóstwo pytań odnośnie mojego akwarium Malawi. No to nie wiem, możecie tutaj dać jakieś porady, bo glonów jest pełno. Ogólnie nagrywam filmik z dzisiejszego czyszczenia i wymiany wody, jak to wygląda. Będę robił to pierwszy raz, więc mogę się trochę pogubić, ale myślę, że wyjdzie z tego fajny materiał. Tu zobaczcie sobie z bliska, jaki kondon. No, w kamerce nawet tak nie widać, ale na żywo jest no mega, mega ciulowo to wygląda. O, no jest zielone. No nie powinno tak być. No i dobra, bierzemy się za czyszczenie. Sprzęty jakieś mam i działamy. Z tej strony wygląda jeszcze gorzej. Jedną z przyczyn było światło, ale już sobie zapierniczyłem rolety i mam takiego antyglona, który praktycznie gówno daje. Przechodźmy tutaj do sprzętu. Jest taka łopatka. Już ją tutaj zmieniamy. Albo gąbeczka. Zobaczymy, czy lepiej będzie schodzić. Albo tu mamy taką drapaczkę. No, tym powinno schodzić najlepiej. Myślę, że nie powinno to zająć dużo czasu. No, powinno dosięgnąć. Zaczynamy od drapaczki. Słabe dojście strasznie. I tak schodzi jak z dupy. A zobaczmy gąbkę. Jednak to nie będzie szybkie czyszczenie. Zobaczmy gąbkę. Nie no, gąbką rewelacja. Dobra. Moi drodzy, mili, zapierniczamy. Ogólnie co? Zobaczycie efekt końcowy. Musi być kozacko. No i później wymiana wody. No jednak gąbeczka to gąbeczka. Nie no, schodzi pięknie. Jak macie jakieś pomysły na te glony, no to piszcie w komentarzach, no bo jest tragedia. Ogólnie pierwszy raz czyszczę akwarium od jego założenia. No i tak jak wspomniałem wcześniej, był problem z tym światłem. No teraz sobie zasłoniłem rolety, no ale na salonie jest kurczę ciemno, no wszędzie rolety muszą być pozasłaniane. Tragedia. O, zajebiście się myje.
Kurwa. Dobra. To na bok. Szybko to opierdolę. Tu z tej strony wam nagram, jak jest przed. No, tu już jest po. Tu już można się przejrzeć. No już rozróżnię te rybki. Będę rozróżniał kolory, bo tu już nie bardzo. Pierwszy etap zakończony sukcesem. Zobaczcie. No kurczę, Francja elegancja. Myślałem, że mi długo zejdzie, ale wyrobiłem się chyba w pół godzinki albo 25 minut. Tu jeszcze Ajaxem przemyłem. No pięknie wygląda. Zero glonów. Za chwileczkę wymiana filtrów. No tam się troszeczkę pogłowia. No tu jest hamowa. Kilka takich pierdółek zostało. No, trzeba podłączyć światło i wtedy powyczyszczać na zicher. Tu jest mózg całej operacji. Dwa filtry, grzałeczka. I tu się będziemy pierdolić. Muszę iść po instrukcję obsługi. Wiecie co? Filtrami to się zajmiemy później. Spójrzcie sobie. Tutaj zasysa takie urządzonko. Wodę. No ciekawe, czy pójdzie. Nie, no idzie. Trochę słabe to ciśnienie. O, jest. W końcu lepiej. No i co? Pieprzniemy gdzieś tyle wody. Tyle wody ubędzie i później dolejemy świeżej. A świeżej będziemy dolewać, że wiaderko włożymy do zlewu. Puścimy z kranu, włożymy pompkę i odwrotność zrobimy sytuacji. Także woda powinna się szybko, fajnie wymienić. Co do filtrów, no to widzę, że tam jest wyższa szkoła jazdy i to jest tak zamontowane, że nie chcę tego rozpierdolić. Ej, gościu. Więc chyba będą musieli przyjechać tutaj fachowcy. W sumie mi obiecali, że przyjadą na pierwszą wymianę. Wodę i umyć to sobie sam mogę, ale filtry to muszą mi chyba pokazać. Ale wybuchy, komplikacje. Podłoga mokra, zalane. Wężyk wyskoczył i był problem. Wszystko się wylało na... Dwa takie wiaderka wylały się na podłogę. A to przy tym. Zobaczcie, co tu się odjebało. Z dwa takie wiaderka wylały się na podłogę. No masakra. Tylko była odwrotność. Wężyk mi tutaj stąd wyleciał i lało się na podłogę. Cała kuchnia zalana wodą. Jeszcze podbiegłem i się wypierdoliłem. A. Ważne, że akwarium całe. <laughs> Mam nadzieję, że się film spodobał. Łapki w górę. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba. Co? Wpadajcie na Instagrama, fanpage'a. Tam mniej więcej. I do usłyszenia już niebawem.